Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Potrzebach, tak? Czyli osobę, która ma akurat nadwyżkową, wolną krowę i potrzebuje butów. <clears throat> Więc ze względu na te problemy wymiana taka bezpośrednia długo nie funkcjonowała i bardzo szybko wykształciła się wymiana pośrednia, tak? Czyli przy użyciu środka wymiany, czyli takiego dobra, który nie jest używany tylko do produkcji czy do konsumpcji, ale także ma służyć właśnie ułatwianiu dokonywania wymian. Tak? Czyli y, mamy wymianę pośrednią, gdzie wymieniamy dane dobro na, na ten środek wymiany i dopiero później na potrzebne nam dobro. Tak? I czy kojarzą Państwo właśnie, jakie historycznie dobra pełniły funkcję yy, takiego środka wymiany?
Pszenica, karty do gry, muszelki kaługi, sól.
Sól. Mhm. Okej.
Stróżce, złoto, srebro.
Papierosy więzią, w więzieniu akurat rozprzeżali.
Papierosy. Mhm. No i, i właśnie czy, yy, bo widzimy tutaj pełen przekrój dóbr, tak? Mamy metale szlachetne, mamy yy, pszenicę, mamy sól, czyli mamy żywność, tak? Mamy tytoń. Czy, czy jest coś według Państwa, co, co łączy te dobra?
Psują się łatwo stosunkowo.
Mhm. Sól? A sól?
Czy raczej się właśnie nie psują?
Sól nie.
Papierosy i sól raczej się nie psują.
Aha. To znaczy tytoń wietrzeje trochę, tak?
No.
Pewnie właśnie...
Alkohol się nie psuje wysokoprocentowy.
No, no właśnie.
No w każdym razie są podzielne bardzo dobrze.
Alkohol, tak? Yy, no właśnie, jakie cechy powinien mieć środek wymiany, tak?
Dość łatwo podzielny, no tak naprawdę też jedna jednostka, jeden papieros ma stosunkowo niską wartość, czyli można powiedzieć, że dość mocno, paczka papierosów jest dość mocno podzielna.
Okej, czyli...
Mimo że jednego papierosa nie da się przeciąć już na pół, czyli też ma ograniczenie.
Mhm. Czyli dobro, środek wymiany powinien być łatwo podzielny.